Przychodzą potężne sylwetki. Nie mam czasu na wywiady. Dobra, gdzie mamy braki, widzowie? Po, mówcie mi pozycjami, gdzie mamy braki? Sapinen się rozkręca. Marcus Gandinho. Palacz. Papa Palacz. Papa papa Palacz. Gdzie on jest? Jesteś. Tak jest. Następny, Asamoah. Asamelhasz. Co ty tu, chłopaku, robisz? Boczny obrońca. Z Zatorem będziecie ty, ten się wymieniać. Hmm? O obronę się już nie, nie martwię. Dwóch bocznych obrońców, którzy mogą też grać na środku. Tu nawet skrzydło wchodzi w grę. A Asamoah mój y, wchodzi wszystko w grę. Środek też pomocy. Fajnie. Sparring, więc się będziesz ogrywał. I dam cię za Lusiusza, wiesz? Też tu możesz chyba zagrać. I zagrasz na pomocnik odbierający piłkę w wsparciu? Chociaż nie. Pomocnik odbierający piłkę w obronie. Taka była twoja myśl pierwsza. Sasa Balić, Petrow. E, tu zaczynają. Śpiączka, teraz ty wychodzisz pierwszy. Musisz się ogrywać. Chociaż nie. Sapinen, może on odpalił. Może to gość odpalił. Malarczyk. Właśnie, Malarczyk, trzydzieści dwa lata. Tu, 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 tu. A Sabić, troszkę szybszy, wytrzymalszy. Petrow odchodzi, ale w czerwcu. Mamy go, no ale niech na razie Petrow gra. Zagrożona pozycja po... Co wy pierdolicie? Co wy w ogóle gadacie? Przecież walczymy o utrzymanie. Zaraz wchodzimy na, na ligę. Ty też wypierdalasz w czerwcu? <laughs> Nie, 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 ja mam kontrakt na dwa miesiące, dwa, e, dwa lata. Chłopaku, włoski transfer? Pale, kurwa, piłkosz! Dawaj mi jego! Jakie półtorej miliona? Ej, słuchajcie, jakby ko- jego byśmy kupili, to jest koniec. Nie stać was, ja pierdolę, no. Mogę dziesięć procent zapłacić. Ale to jest wszystko, co mogę dać. Klas! To nie po niemiecku? No nie, no przecież takiego Niemca nie mogę zostawić, ale mam już takiego Niemca na środku. Wow, ale bydlak. Przepraszam, a tego b b b bydlaka to po, po ile macie? O, stać mnie. Mogę go nawet kupić na zawsze. Łukowski, dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Dobre skrzydełko tu i tam. Ale poczekaj, poczekaj. Przecież jest mój zawodnik. Co wy jesteście pierdolnięci? Halo? Co ty robisz, chłopaku? Ja wiesz, to jesteś tak dobry, że tak przed chwilą cię chciałem kupić. <laughs> A tak się składa, że grasz u nas. No dobra, nie pierdol się, na swoim zespole nie znam. Ty, nie chciałbyś pograć jeszcze trochę dłużej? Do której ty masz transfer? Ale byku! Ty masz dwa lata, masz kurwa kontrakt. trzydzieści sześć tysięcy, siedzisz na dupie i ani mi mrugnij. Chyba że za sześćset tysięcy. Spokojnie, pogrywam z nimi. Co to jest? A ten! Okej, dobry. Siema. Spierdalaj! No, pięćset złotych miesięcznie wydawało mi się rozsądną kwotą. Na jakiej pozycji Asamal radzi sobie najlepiej? Boczny, wysunięty obrońca. No, się pytacie, kurwa. Ale gra na różnych. Tam, gdzie, kurwa, jest miejsce, gra. O! Woo! Nowy zawodnik! Kiedy do nas przyjdzie? Już przychodzi do nas. I'm the boss! Wypierdalam prezesa S O S. Kupiłem sobie, kurwa, zajebiście usefullowych graczy. Zator, oj, masz tu zagrożenie. What the fuck? Trzy i pół gwiazdki, kurwa!
Godinho, tracisz pozycję. Bo Zator może bić na, też na środku. Ale music flow, you feel it. Bochnak też na skrzydle. Co tam na tym skrzydle się dzieje? Bo patrzcie, Łukowski, Podgórski, Śpiączka, Nono. Ale mamy kurwa, mamy tyle składu, że to tyle mamy drewna, że to opalimy kurwa dwa sezony tym. <laughs> Odkleja Jose Rudiniego! La Corona Deportivo Kielce, Jose Rudini, wielki mózg. Śmierdzi mi tu dobrym wynikiem. Tylko myślę o tym Sikawie. Patrzcie, Sikawa szybkość ma spoko, wytrzymałość dyszka, a zobaczmy na Nono. I, a Nono ma spadki. Nono ma spadki, jest kurwa jakiś dziwnie odklejony chodzi, naćpany po klubie. Dziwnie się gapi. Podobno wdupcał czapi. Dobra, zobaczmy sobie, co tu się dzieje. Bochnak, kontuzja. I on już lepiej wygląda. Patrzcie, Bochnak na skrzydle. Łukowski. Łukowski, gdzie on jest? Łukowski. Patrzcie, no też spoko. No tu jest ciasto w tym klubie, tu jest ciasto fest. Wiktor Garcia, zobaczcie, szybkość trzynaście. Zobaczcie tego obrońcę. Na trzy lata go kupiłem. Jak tam zadłużenie klubu? Ty, mi się w ogóle kasa nie kończy, znowu mogę sobie tutaj... Aha, już nie mam... Budżet transferowy rozjebany został. Dobra, ale mamy wszystko. Zadłużenie sześć milionów? A z czego to się bierze? Ja jestem od trenowania klubu, a nie od zarządzania pieniędzmi, finansami. Serio wam mówię. Jakieś straszne paskudztwo, kurwa, chcą mnie wpakować. Okej, nie, nie zwiększą nam budżetu niestety. No, no, kurwa, wiesz co, ostatnimi czasy chuj nie grasz. Muszę się zmotywować. Kubica? Do McLarena chcą go, <laughs> ale beka. A to jest mój zawodnik? Skąd takiego zawodnika mam? A, to jest ten Benevento. A, oferta wypożyczenia, tak, tak. Myślałem, że już u nas jest. Eee, mogę po takie fundusze zaproponować za Kubicę, co wy na to? Dajcie znaka, jak wam siedzi. Hamulić? Jestem w stanie zaproponować nic. Jak coś to... Po, może to wchodzi w negocjacje, jak, jak coś. Ale mamy ważniejsze rzeczy. Wychodzimy, kurwa, sparring! Ja myślę, że to jest to, to propozycja powinna być taka, jaka jest. Palacz, dlaczego, kurwa, spadły ci gwiazdki, he? A, od mentalności. Okej. Okej, sparring. Zagłębie Sosnowiec. Witają mnie tutaj e, z wódką, chlebem, kurwa, solą, cukrem, wszystkim mnie, kurwa, witają. Założymy sobie pressing. Pamiętam, no tutaj nowe chłopaki, tu ja nikogo nie kojarzę. Tu e, jest tylko Gliwa. Wszyscy są inni już. Szumilas jeszcze gra. Piękna ekipa. Wierzę w wasze umiejętności. No panowie, no tutaj fajnie byłoby wygrać, nie? No, mordeczki. Jazda, jazda panowie. Nie, y, Korona Kielce y, znikła już dawno. Teraz jest Deportivo La Coruna! La Coruna Deportivo Kielce! Korona znikła w momencie, kiedy ja przyszedłem do klubu. Dzisiaj to jest La Coruna Deportivo Kielce, które niebawem awansuje do Primera División. Ekstraklasą Q D M O. Jedziemy z tym. Nazywajmy rzeczy po imieniu, okej? Szanujmy się. Palacz to zagrał jak profesor. Palacz profesurro. Świetny transfer. Tym meczem oczywiście, widzowie, kończymy okres przygotowawczy. Oj, szumi las, szkoda. Eee, w ten mecz kończymy okres przygotowawczy i rozpoczynamy... W sumie rozpoczęła się już runda wiosenna, bo zagraliśmy ten mecz, ale to było przed przerwą. Teraz zobaczymy, co przeprowadź, prze, przepracowaliśmy przez ten okres yy, zimy, końca zimy. Sparingi jak wyszły, jak ta taktyka, którą cały czas robiliśmy. Trzymaliśmy, nie zmienialiśmy nic. Zobaczymy, czy to da. No, tak naprawdę, szczerze mówiąc, potrzebujemy trzech, czterech zwycięstw w tym sezonie, żeby się utrzymać. I troszkę remisów. Większość... Wie, znaczy, kurwa.
No będzie trochę porażek, będzie trochę porażek na pewno. Zobaczymy, co się będzie działo, ale przechodzimy w decydującą fazę, w decydującą fazę tego sezonu, czyli walkę o utrzymanie, ostatnie chyba czternaście spotkań, pięknie Forenc, które zadecydują o tym, czy zostajemy na posadzie i czy zostajemy w lidze. Mam nadzieję, bo mamy transfery na dwa trzy lata, ludzie przy, przyszli do nas na dwa trzy lata, yy, to raz, a dwa... Yy, kurka wodna, no fajnie byłoby zrobić ten drugi sezon, zrobić dziewiąte, dziesiąte miejsce i wrócić do Cracovii. Więc no z Koroną chyba będzie dłuższa przygoda, mam nadzieję. Chyba że jakimś cudem teraz zaczniemy wszystko wygrywać i... Dobra, nie. Jakimś cudem zaczniemy wygrywać i nas zaproponują nam robotę na koniec sezonu gdzieś. I najważniejsze co robić? Nie robić szybko tych zmian, czekać na zmiany, wiadomo, pierwszą zmianę robić taką jakaś, która wymaga gra, wymaga, z gry wychodzi ta zmiana, czyli ktoś jest dość słaby, ktoś kuleje, ktoś nie dowozi, no to jest zmiana jedna, max dwie, a potem czekać do siedemdziesiątej piątej, siedemdziesiątej minuty, sześćdziesiątej ósmej i robić jakieś zmiany.
Ty chłopie nic nie czytasz, co podpisujesz, Korona to zniknie z mapy piłkarskiej za długi i cię wypierdolą z kolejnego klubu, posprzedawaj coś.
Nie zniknie! Nie! Sprzedaję właśnie teraz bramkarza. I sprzedałem też Sabicia, odchodzi Petrow. Co ty mówisz do mnie? Sprzedajemy! Sprzedajemy chłopaków, cały czas. Powiedzcie mu! Wiecie, Zagłębie Sosnowiec to jest mocny klub. Wiecie, oni walczą o awans do Ekstraklasy, a my walczymy o spadek z niej. A, czy przed spadkiem się bronimy, tak, tak. Pały za założenia zarządu. Eee, więc no praktycznie stykamy się, stykamy się chujami. <laughs> Znaczy nie, bo oni wchodzą do Ekstraklasy, a my z niej wychodzimy, czyli oni się, no my dupą jesteśmy obróceni. Chujowo, strasznie chujowa pozycja Korony Kielce. Ale ja tu jestem po to, żeby to temu zasto zastopować temu wszystkiemu. Kurwa, jeszcze nie zaczęliśmy tak poważnie pracować, a wy już od razu skazujecie nas na porażkę. Czy tu kurwa nie ma wsparcia na tym czacie, tak żeby poważnie powspierać i powiedzieć Filip, powiedzieć tak Filip, no dobra, decyzje chujowe, ale może się uda.
Adria dziesięć złotych. Ty Rudinho sprzedajesz, ale chyba te wszystkie mecze, bo to niemożliwe, że można aż tak przegrywać.
Nic kurwa, żadnego wsparcia nie ma. <laughs> Właśnie o tym mówiłem. Zdominować dzisiaj środek pola. Jedziemy. Spokojnie. Zobaczymy jak, za trzy kolejeczki, jak Korona sobie wyskoczy. Ja już raz byłem nad strefą spadkową, raz mi się to udało zrobić. I powtórzę to. Ale będzie mecz o, na przykład o utrzymanie. Ostatni mecz o utrzymanie na przykład. Kurwa, chciałbym, żeby taki był. Już mam takie emocje. Sylwester Luz już po zmianie daje trzy jeden. Fajnie. Chwalmy im, bo zasługują na to. No i zobaczymy. Ograni, nowe transfery są, tylko nie ograne. Wow, śpiączka wykorzystał błąd. Denerwuję się, bo zawsze jak mamy dobry sparring, to potem przepierdalamy mecz. Zawsze jak strzelam ponad trzy bramki w sparingu, to potem jest mecz przejebany w lidze. Aż mi kurwa <coughs> ciarki mi takie przechodzą. W sensie to jest takie podniecenie ze strachem. Ze wszystko to jest. Ale ile było nudy, kurwa, cztery godziny żeśmy grali sparingi, cztery godziny były transferów, przeklikiwań nudnych i tak dalej. No nic się nie działo przez cztery godziny, bo trzeba było dojść do tego, yy, <laughs> do tego, nie? Jeszcze nie wiadomo do czego, ale żeby napełnić ten poziom ta ty, taktyki. Nauczyliśmy trochę na skrzydłach grać i tak dalej. Chociaż już wcześniej mogliśmy to ustawić. Jestem pewny, że ustawiałem granie na skrzydłach, jakoś się odłączyło. Już nie będę nic klikał. Ogól, wow, ogólnie powinniśmy grać na dwie taktyki przynajmniej, dwie się uczyć. Nauczę się tego, muszę kiedyś wziąć jakiegoś widza na... Tutaj mi będzie pokazywał, co, co się robi. Dobrze, cztery jeden, myślę, że spoko. Dobra robota, podobało mi się, naprawdę okej, naprawdę okej. Pożyczenie.
No, to to wiesz, jak złożyliśmy te wy... Co tu jest? Wow, Papszun chce mi po tego Łukowskiego. Nie, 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 żadna taka inna determinacja. Odpowiedz. Bezradny jesteś. Bruk Bednie Ciecza, siedemnaste miejsce, Korona. Ja pierdolę. Walka tak na tak zwanym <laughs> szczycie. Mecz na szczycie, skurwysyny. Chcieliście meczu na szczycie? Od kopa, zaczynamy sezon z grubej rury. Dobra, kochani, przechodzimy tak zwa- do tak zwanego dania głównego. Przyszły transfer, Tomasz Mucha. Ja cię sprowadziłem? A, do nas idziesz, tak? Dobra, tydzień przerwy mamy. Taktyka. Dankowski zostaje. Sosa Balić. Petrow, Palacz na boku. Czy Zator? Nie, Zator się nie daje. Happy, happy, happy. To myślimy, myślimy, co tu się będzie działo. Jeszcze oczywiście nie wychodzimy na boisko, ale nie wiem, czy Palacz powinien atakować. Kompletny boczny obrońca, ale na wsparciu. <coughs> Nie wiem, jak to zrobić, czy tak? <coughs> Teraz pytanie, Asamela, szybkość dwanaście dwanaście, taki mały, mały na obronie, ale szybki. Dekanu spoko, a Lusiusza zobaczymy sobie, jak ten Lusiusz wygląda. I on też umie, bo troszkę lepiej Asamela. Tak, tak zostanie na razie. Lusiusz będzie na zmiennika, na Damiana Leszczuka. Lewandowski jest nam niepotrzebny tutaj jak coś, no, no. Boczny obrońca mam. Malarczyk, środek obrony. Tylko właśnie jest wo wolny, a na środku obrony czy mam jakiegoś zmiennika? Trojak. Trojak lepiej, wytrzymałość, szybkość, troszkę większy jest. Trojak w ogóle średnio gdziekolwiek. Szybkość, Zator. Nie, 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 Zator w ogóle wylatuje. To się dogadujecie, to nic nie znaczy. Zator nie, Godinho. Godinho jest chuj szybki. Czy on nie wylatuje potem z klubu? Zawodnik został wystawiony na listę transferową. Transfer, Godinho, do kiedy masz ko kontrakt? Do końca roku. Szybki skrzydłowy na zmianę, właśnie. To może on był tutaj. Chciałbyś przedłużyć, byczku? O nie. Dobra, tak czy siak, mamy, mamy z kim zamienić. To jak nie chcesz przedłużać, to nie będziesz grał. Bo Zator biegać nie umie. Nie ma żadnego zmiennika fajnego za Zatora? Nie, dobra, to jednak nie, Godinho jeszcze pobiega. Może potem się przekona, ale to źle, no teraz zorientowałem się dopiero w połowie sezonu. Śpiączka, Jagiellonia Białystok. Za milion, dwa miliony. Kubica, nie wiedzą co tracą, odrzucona, okej. No gdzie za tyle, a za ile? Tu więcej dać? To wy sami tego mnie nauczyliście. Wypożyczenia, kiedy on wraca. Środkowo odbierający piłkę, ale to już wiesz, on może wrócić i nie będzie miał miejsca w składzie. Dużo taktyki będziemy teraz się uczyć. Lewandowski, kontuzja znowu, okej. No dobra, zagramy sobie mecz z Termalicą. O, jedziemy, wsparcie kibiców. Ra, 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 ra. Tak, jestem nastawiony na zwycięstwo, ale pewnie będzie kurwa jebana porażka. Ale mamy graczy, mamy, nie róbmy też, mamy za dużo graczy, też nie robimy transferu, bo mamy w chuj graczy. Jest kim grać. Trzygwiazdkowi zawodnicy mogą zrobić niezłą robotę dzisiaj. Bo to jest, no, jeden z najważniejszych meczy w naszym sezonie. A będzie ich trochę, trochę ich będzie. Michał Hubinek, instrukcja, to stały pressing na nim. Tak, nałóżmy na nim stały pressing, żeby nie było z nim przypału. Eee, wznieś ręce w przód i powiedz, jeśli zagrasz tak jak ostatnio, to będzie bardzo dobrze. Obrońcy, wierzę w wasze umiejętności, panowie. Pomocnicy, wierzę w wasze umiejętności. Właśnie tak. Bruk-Bet, która miała ostatnio dwie porażki, Rep, Warchoł, kurwa, ale mi się lać chce. No ze, na pewno dam oczywiście pauzę przed startem. I nasza ekipa, no same porażki były i mamy remis. Może rozpoczniemy jakąś serię, nie wiem, remisów, zwycięstw, nie wiem. P K Ekstraklasa, niestety tabela nie wygląda dobrze, nie wygląda życzliwie dla Korony Kielce, dla La Corona Deportivo Kielce. To może być ciężka przeprawa, ale jeśli tu będą trzy punkty, to wraca nadzieja. Wraca Jose Rudinho. Standardowa, wszystko się zgadza, polecenia zgadzają się, szybkie centry, jest, idę się... Wow, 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 wow. Nie, nie, idę się odlać i za chwilę zaczynamy. Starcie tytanów. Eee, zapowiedź spotkania krótka. Gramy z najgorszym zespołem w lidze oprócz nas. Więc jeśli z nimi przegramy, no to nie wiem, z kim my możemy kurwa wygrać. Zaczynamy. To jest, tak, serio, to jest najgorszy zespół w lidze. Oni są przedostatni, my ostatni. Jeśli z nimi nie wygramy, albo nie zremisujemy, no to nie mamy czego tu szukać. Palić, żółta kartka, już mi się nie podoba. Będzie zmiana raczej. Żeby nie było przypału. Żeby nie było po prostu przypału. Mecz jest totalnie chujowy, dwadzieścia minut nawet nie było żadnego skróciku. Zachęć. Panowie, dobrze, mamy próbę fajną, cztery strzały. Chcę, żebyście na refren bramkę strzelili. Zróbcie to dla mnie? Palić poprzeczka! Dlaczego, kurwa, kurwa mać? Dlaczego znowu poprzeczka? Siedem strzałów, dwa tego. Fajnie. No to wylatujemy. Bramkarz, kolejny raz bramkarz zajebał. Kolejny raz bramkarz. I kolejny raz, kolejny raz Ferenc, Forenc. Kolejny raz taki błąd. Oj chuj, dobra, to już bardzo ofensywna i skrytykuj wszystkich. Trudno i to jeszcze w tym czasie, idź chuj. Fane zmęczony, Luś już tu dobrze sobie grał. Dekanu też zmęczony i... Ale Dekanu zostanie do końca. Szkoda. Myślałem, że jesteśmy przygotowani. Myślałem, że jesteśmy kurwa gotowi na tą ligę. Ale no przegrywamy z takim zespołem, no to już wszystkimi przepierdalamy. Te wszystkie zmiany, co tu my porobiliśmy, to nic to nie dało. No bo uwierzyłem w ten zespół, naprawdę mi się smutno zrobiło. To jeszcze przegrywamy nie z jakichś ich akcji, tylko wiesz, kurwa bramkarz znowu odpierdolił akcję. Ja mu zaufałem. Ja ci kurwa zaufałem. Ale no to jest sport, no to jest sport, no szkoda. Całe życie jebany w dupę. No to teraz to już na pewno jest spadek. Od, odjechali wszyscy. S. No nic, trenerze, starałem się, znaczy panie menadżerze, starałem się, ale... Kurwa mać, no nie da rady, nie da rady, no. Siedem porażek z rzędu i siedem meczy bez zwycięstwa. No to miał być mecz na przełamanie, no i chyba dymisja. Po tym meczu już jest dymisja, tak już dyrektor, tak. Teraz jeszcze upokorzenie z Cracovią, wyśmianie i koniec. Trudno, to była wielka przygoda Jose Rudiniego. No dobra, no to już mnie dop dopóki zostanę, no to dopóki mogę, to zostaję i tyle. Idę jeszcze z Cracovią się zmierzę. Szkoda, no. Cały okres, całe, całe miesiące wam poświęciłem i, i, i tak, tak kurwa zagraliśmy. Nie wiem, co jest kurwa grane, nie, co, nie wiem, co jest z, z nami nie tak. Już chyba wiem, dlaczego nikt nie chciał tej posady. <laughs> Przedstawiciele Odry czekają już pod stadionem. Dobra, spokojnie, znaczy no nie, nie, spokojnie, no chyba wielka kariera Jose Rudiniego dobiegła końca, miał zmienić koronę i... Nie, nie, co ty w ogóle gadasz? Ej, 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 co ty, co, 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 co ty pierdolisz? Co ty pierdolisz? Co się z tobą dzieje? Co ty kurwa chrzanisz? Co ty chrzanisz? Powiedziałeś, że zrobisz kurwa, yy, bo ten, utrzymanie to je zrobisz. Co to kurwa jest? Co ty w ogóle sobą reprezentujesz? Kurwa, co ty robisz? Co ja pierdolę?
A niech spierdala ten Nono! Mamy tak Garcia jest szybszy. Dwa koła za Malarczyka? Chłopie, ciebie powinien... Stary, ja to, ja to zgłoszę. Ibrahim Cissé, Schalke. Dlaczego wy mi proponujecie takich zawodników? Co jest? O! Jaka cena? Ty! Kupię tego, sprzedam tamtego. To jest takie, wiesz, w moim głowie takie, wiesz, tabelki transferowe lecą, nutki takie, kopana piłka jest, ja to wiesz, myślę nad wszystkim, analizuję. I ja w tym momencie jednym kliknięciem sprawię, że ta maszyna zacznie po prostu działać, zacznie jechać. Tak, wiem, że kiedyś tu pracowałem, mam to w piździe. Bo, tu, bo to ja po prostu jestem na wypożyczeniu w innych klubach, niedługo wracam do mojej Cracovii. Ale dzisiaj będę musiał jej dać solidną lekcję. Łukowski, dwa miliony. <laughs> Nie no, dwa miliony, tak nie, za to nic nie kupię. Nie, za dwa miliony, dwa miliony to bym kupił może zwycięstwo z Cracovią i z Wartą Poznań. Po milionie bym im dał. I mam, a, i mam utrzymanie. Remis! Oni chcą remisu? Co? Oczekiwania remis? <coughs> Ale dalej wierzę w tego Shipynena. Dalej w ciebie wierzę. Wierzę w ciebie, Jachu. Ten się zajechał ciężko. O, nie, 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 nie. Jaka kiepska atmosfera w szatni. Czy was nie pokurwiło? Zajebiście się wszyscy bawimy. Okej. Everybody, kurwa, clap your hands. Wychodzimy. Zróbmy to. To jest zespół, gdzie prowadziłem ich. Zbudowałem tą Cracovię. Karny! Bardzo defensywnie ustawiłem zespół i zaczęli karnego, bo walczymy. To. Sikawaka. Żółta kartka. Gol! Gol! Brawo! Brawo! Dobra, spokojnie. Wrócę do poprzedniej taktyki. Jesteście cudowni, naprawdę. Taktyka i wracamy do standardu. Ja myślę, że do ostrożnej, bo w tej jesteśmy najlepsi. O nie, ale strata. Nie! Ale fart. Jest trzy zero, Sapinen! Kurwa mać, to się dzieje naprawdę? trzy zero, Rudini siadł na ławce i się rozpłakał. Prezes Cracovii Filipiak splunął tylko pod swoje drogie buty z, z, z aligatora i wyszedł ze stadionu Korony. A Jose Rudinho mógł tylko się rozpłakać. Rozpłakał się, on się kurwa rozpłakał. Cały stadion nawet z kibicami Cracovii skanduje Rudini, Rudini! Nawet wszyscy, cała Cracovia skanduje Rudini! Granie z kontry na lagę. Udało się, no ale może Cracovia miała słaby... Wiesz, wiecie, wiecie co mi zaczęło śmierdzieć? Że zespół Cracovii, że, przepraszam, zarząd oczekiwał od nas remisu. I chyba Cracovia ma zajazd, to znaczy yy, yy, Cracovia ma syndrom Arsenalu Londyn. Pierwsze yy, tam dwadzieścia osiemnaście kolejek zapierdalasz, a potem masz zadyszkę. A Jose Rudini tej zadyszki nie ma, ponieważ my nigdy nie zapierdalamy. Główka pracuje, główka pracuje. <laughs> Easy. Tak jest, lecimy, cały stadion. Na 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 na. Race, kurwa! Grzesiek! Dawaj racę!
O, jeszcze nie wyszliśmy z strefy spadkowej. Mamy tak jeden mecz rozegrany wy wyżej niż inni. Kurwa jego mać. Chowaj, chowaj te race, Grzesiek, chowaj te, chowajcie te flagi, chowajcie. Do autobusu. Wracamy. To jeszcze nie koniec. Kurwa, Korona cieszy się, jakby wygrała Mistrzostwo Polski, a my wygraliśmy mecz ligowy u siebie z Cracovią, która chyba przyjechała na rezerwach trochę, bo jest zmęczona Pucharem Polski. Niesamowite. One more, more, is really from. Bierzemy udział, no cóż, no tak się gra w piłkę, widzowie. Tak się, proszę państwa, gra, ale wiecie, to jest po prostu taki mecz, że ja jestem świadomy tego. Nie, nie potrzebuję snajpera, już transfery mam gotowe. Już nie potrzebuję niczego. Za tydzień mam Widzew na wyjeździe. Mocny zespół. Eee, nice, nice, dobrze wyszło, dobrze wyszło. No wróciła wiara, na pewno wróciła wiara, ale trochę to pokazuje prawdziwą symulację ekstraklasy, gdzie na, możesz przegrać z Bruk-Betem, gdzie teoretycznie, znaczy, no nie wiem, no powinniśmy coś tam ugrać, chociaż tam był taki, wiesz, jedna bramka. A potem z Cracovią wygrywasz trzy zero, która jest teoretycznie w górnej tabeli. A Widzew jest dziesiąty. Dobrze, jest zwycięstwo. Kurwa, no posada, wydaje mi się, że to jest posada utrzymana na dwa sezony, kurwa, dzięki temu zwycięstwu. Prezesa, prezes podobno spierdolił się z krzesła, jak usłyszał, że my dwa zero w Iber... Przy dwa zero podobno już wódkę kupowali. Przy, w Żabce. Korona Kielce dysponuje bramkarz. No po tamtym występie anuluję to. Okej. Jak wygląda? No nie zmieniam ekipy, która się tutaj gra. Palacz, Palacz troszeczkę odstajesz. A czy nie odstajesz, tylko męczysz się mi szybko. Holubek ma zagrożenie i, i sobo zagrałeś ostatnio. Damy Holubka. Damy Holubka teraz. Dostanie szansę. Ty tak grasz od początku. Bunkier gdzie jest? <laughs> W Realu Madryt, kurwa. Walczy. Benzemę podobno wygryzł. Już sprawdzam. Jak się pisze Bunkier? Jest. Teplice. czternaście występów, trzy bramki. Brunker! I, i podobno y, jeden sektor na Krakowie się ma nazywać Brunker. Sektor B. Sektor Brunker. Na cześć wielkiego Brunkera, który w sparingowym meczu chyba to była Zawiercie albo Chojnicz... Limanową, z Limanową. Z Limanową Limanowa chyba zrobił hat-tricka. Chciałbym zobaczyć na czacie Brunker. Solidny Brunker. I obowiązkowo ikonka Brunkera, który się uśmiecha. <laughs> Musi być ta ikonka. Co teraz go nie ma? Bo pisze bunkier. Ale łatwo. Ta, musi być to. Ono, co to mogło być? A, hi, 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 hi. <laughs> Brunker. Dobra, jazda z tym. Ale spokojnie, bo jak będziemy zaczynać, zaczynać od nowa, a na pewno za, jak zrobię pięć sześć sezonów, no to już będzie przesada, bo będzie jakiś dwa tysiące trzydziesty rok, to pierdolę, to i nie gram, od nowa robimy i wtedy Brunkera złapiemy, tylko wtedy z tym doświadczeniem, e, jakie mamy, przydzielimy mu odpowiedni trening i tak dalej. Na razie tak grajmy, grajmy, e, to, to, to sezon, w sensie Rudiniego, to jest jego drugi rok pracy i wiesz, i dojdziemy do piątego roku pracy i od nowa, tylko z lepszym doświadczeniem, w sensie, no wiesz, wiedzą o grze, gierce. Co to za, co za muzyka? Halo? Touch, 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 my Deportivo. Feel, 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 my Kielce, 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 Kielce. La, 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 Coruna, runa, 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 Kielce, Deportivo. Touch, touch i touch, touch, my Coruna, Coruna. Feel, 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 my Kielce, my Kielce. Co jest? Ja pozwoliłem na to? Tak, sp- pozwoliłem. Sprzedawaj niezwłocznie. Oczekiwania finansowe pół miliona. Feel, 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 my Kielce, my Kielce. Lik, lik, Korona. Właśnie tak. Korona! Koruna! Deportivo! Kielce! Transferek poleciał, pięknie.